Mapa i jej elementy. Mapa jest dwuwymiarowym odwzorowaniem kartograficznym, które przedstawia uogólniony i zmniejszony obraz Ziemi. Wykonuje się ją według określonych zasad, a do przekazania informacji służą umowne środki graficzne. Krótko, mapa to dwuwymiarowy obraz terenu wykonany z uwzględnieniem specjalnych zasad. Co jest potrzebne, aby zbudować dobrą mapę? Składniki matematyczne. Układ współrzędnych to punkt odniesienia do nanoszenia potrzebnych informacji. Na mapie to siatka kartograficzna. Skala mapy informuje o tym, ile razy pomniejszono obraz świata, żeby zmieścić go na kartce. Osnowa geodezyjna to zapis wysokości w określonych punktach i połączenia między punktami tej samej wysokości. Składniki geograficzne. Informacje administracyjno-gospodarcze, na przykład granice państw. Informacje fizjograficzne, czyli nazwy nizin, wyżyn, rzek, szczytów i tym podobne. Informacje uzupełniające, pozostałe umowne znaki potrzebne do przekazania treści mapy. Informacje pozaramkowe. Legenda to tłumaczenie umownych znaków. Tytuł to informacja, co przedstawia mapa. Po co skala? Trudno umieścić na kartce papieru rzeczywisty obraz Ziemi. Kartka byłaby tej samej wielkości co planeta. Skala informuje, ile razy pomniejszono wszystkie wymiary. Na przykład skala jeden do tysiąca mówi, że każdy centymetr na mapie to tysiąc centymetrów w rzeczywistości. Rodzaje skal. Liczbowa, na przykład jeden do tysiąca. Mianowana tłumaczy, co jest po obu stronach. jeden centymetr to tysiąc centymetrów, pisane z myślnikiem, czyli jeden centymetr to dziesięć metrów. Liniowa, zwana również podziałką liniową, przypisuje konkretną odległość do odcinka zaznaczonego na podziałce. Która skala większa? Trzeba zrozumieć, że skala to naprawdę ułamek. jeden do stu to naprawdę jeden przez sto. Skala, która pokazuje więcej szczegółów, to znaczy jest bliżej powierzchni Ziemi, to duża skala. Na przykład jeden przez sto pokazuje nawet ławki i lampy uliczne. Mniejsza skala to mniejszy ułamek, na przykład jeden przez dwadzieścia osiem milionów. Na przykładach jeden przez dziesięć jest większe od jeden przez tysiąc. jeden do tysiąc jest większe od jeden do milion.
Jaki jest podział map? Ze względu na skalę. Pomiędzy jeden do tysiąca a jeden do pięciu tysięcy są mapy szczegółowe. Pomiędzy jeden do pięciu tysięcy a jeden do dwustu tysięcy mapy topograficzne. Pomiędzy jeden do dwustu tysięcy a jeden do miliona mapy topograficzno-przeglądowe, a od miliona w górę po prostu mapy przeglądowe. Podział map ze względu na treść. Mapy ogólnogeograficzne to pierwsza duża kategoria. W niej występują mapy ogólnogeograficzne fizyczne, na przykład ukształtowanie powierzchni świata, oraz polityczne, na przykład granice państw Afryki. Inna duża kategoria to mapy tematyczne. Podają dane pod konkretny tytuł. W nich najczęściej opisane są zjawiska przyrodnicze, zjawiska gospodarczo-społeczne oraz ochrona środowiska. Notatka do prezentacji i źródła znajdują się w opisie. Dziękuję za uwagę.